Dom, dom, dom! Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Nitek, witam was w luźnych gadkach, witam was przy okazji Middle-earth Shadow of Mordor. Widzimy się po stosunkowo długiej przerwie, która niestety nie była dla mnie zbyt luźna, ponieważ właśnie wtedy dziwne wirusy i gluty postanowiły wyciekać mi z każdego otworu na gębie, w związku z tym darowałem sobie ekscesy przed kamerą, co by was nie zniesmaczyć. Ale to było kiedyś! <laughs> Widzimy się na szczęście już po tym wszystkim. Mam nadzieję, że będziemy się teraz widzieć w miarę regularnych odstępach czasu. Czy to na YouTubach, czy to na streamie www.twitch.tv/nitek69, gdzie gramy w różne gierki na żywca, w humorze i serdecznie was tam oczywiście zapraszam. Tymczasem Shadow of Mordor okazał się na pewno nie lada zaskoczeniem dla każdego z was, ponieważ przeglądając internet można za głowę się chwycić i wyrwać troszkę siwych włosów przez wzgląd na to, jak wysokie oceny dostaje gra, która teoretycznie zgwałciła twórczość Tolkiena. Na ten temat się wam nie wypowiem, ponieważ ja nie jestem jakimś tam fanatykiem, ani jakimś ultrasem Tolkiena. Ot, lubię sobie poczytać, ale żeby jakoś tam meandry zgłębiać, co oni tam nam hachmęcili, gdzie oni to umiejscowili i co przez to popsuli. Nie, moja brocha. Zresztą życie jest za krótkie, żeby się martwić takimi pierdołami, zwłaszcza że to nie była moja twórczość, to... No cóż. <laughs> Podjęto taką, a nie inną decyzję kreatywną, trzeba się z tym pogodzić, tudzież przegapić kawałek znakomitego kodu. Natomiast, żeby delektować się Shadow of Mordor, musicie spełniać kilka warunków. Pierwszym z nich jest miłość do eksploracji rodem z Assassin's Creed, ponieważ ta została przeniesiona praktycznie w stosunku 1 do 1 właśnie do Mordoru oraz systemie walki, który wydaje się być wyciągniętą szmatą z gardła psa, która została tutaj wytrzepana i rozwieszona na sznurach, przez co my ją trzepiemy, aż miło. System walki jest praktycznie jota w jotę znakomity, tak samo jak w Batman Arkham City, Asylum czy też Origins. Oczywiście dodaję też mnóstwo od siebie, bo też są tutaj drzewka skilli, które odblokowujemy w trakcie rozgrywki. Także są jakieś gadżety, których używam. Moce właściwie, bo to nie są gadżety. W Mordorze gadżety, what the fuck. <laughs> Więc mamy tutaj drzewka skilli, które pomagają nam oczywiście w masakrze, ale także zaimplementowano finishery, które są tak syte, tak dobrze oczom robią. No tylko, że tam obcinają orki przy samej szyi, <laughs> więc jest dość gibko. Ale o tym za chwilę. W międzyczasie pobrałem misję poboczną, ponieważ to już jest tak jakby mój endgame. Zostawiałem sobie tylko i wyłącznie misję finałową do skończenia z tych głównego wątku, który jest, tak szczerze mówiąc, taki sobie. On jest jakiś taki posklejany tak dziwacznie, że zapomniałem połowę rzeczy, która miała w nim miejsce. Oprócz tych najważniejszych faktów zdziurawiłem, co tam się stało z gościem, którego wszyscy... O kurde, pies! Którego wszyscy dobrze znacie! <laughs> Nienawidzę psów w tej grze. Ja wiem, to nie są psy, ale wyglądają jak psy, więc ja mówię na nie psy.
I wziąłem sobie misję poboczną, jedną z trzech, które mamy do dyspozycji, ponieważ mamy tutaj oręż, mamy łuk, mamy miecz, mamy nożyk! O kurde, zaś pies! I te wszystkie oręże mają swoje legendy, które my wykuwamy, wykonując jakieś karkołomne zadania. Czy też będzie to na przykład wyswobodzenie jakiejś tam liczby zakładników z obozu Uruk-hajów, czy też na przykład będzie to wyrżnięcie w 5 wszystkich trainees, czyli poborowych, co właśnie teraz widzicie, bo teraz kujemy legendę miecza. Łuk, no to oczywiście strzelanie na czas do celu, w związku z tym no potrenujecie swoje sokole oko właśnie tam. Jak widzicie, uruków do wycięcia jest dość sporo, już czeka na mnie. Zerknijcie sobie na minimapę w lewym dolnym rogu. Więc co? Po co mają czekać? <laughs> Bardzo ważnym aspektem i znakomitą nowością w grze jest, w ogóle w grach ogólnie, jest wprowadzenie osobowości naszych przeciwników. To jest w ogóle rzecz strasznie niesamowita, bo sam ten system Nemesis, który już pewnie znacie z szeregu trailerów. Orgazmy 2! <laughs> To nie tylko jedyny przejaw osobowości naszych przeciwników, ponieważ oni, jak tylko zwrócicie uwagę na to, podczas walki, kiedy ja wykonuję szereg tych finisherów, stoją i tam tak, o kurczaki, co on robi mojemu ziomeczkowi? No i to jest najlepsze właśnie, że w miarę jak my będziemy tępić i wykorzystywać te finishery, oni czują się coraz bardziej nieswojo, zaczynają się bać i w efekcie czego zaczynają uciekać. I to jest w ogóle takie dawaj go tu, Heniek, lejemy w mordę lej, aż równo puchnie! Czekajcie, tylko może tego psa załatwię, bo mnie drażni strasznie. I to jest bardzo fajny w ogóle motyw, osobowość tych naszych adwersarzy. To oczywiście składa się, tak jak mówiłem wcześniej, na jakiś mały ułamek systemu Nemesis, o którym wam zaraz opowiem, bo to jest bardzo ważna część rozgrywki. Ja już jestem dość napakowaną postacią, co nie zmienia faktu, że jak widzicie, mogę też polec. <laughs> Prawie. <laughs> Close enough. <laughs> Więc ta walka jest stosunkowo prosta. Zresztą moje 120 godzin w Batmanie Arkham City nie poszło na marne. Dzięki temu doświadczeniu jestem trochę kozak. Chociaż przeciwników to jest kupa. Zwróćcie także uwagę, mam nadzieję, że YouTube pozwoli wam zwrócić na to uwagę, na znakomitą mimikę twarzy naszych przeciwników, którzy czasami są wręcz zdziwieni, że właśnie stracili dla nas głowę. To są takie smaczki, które jak ja siedzę i tutaj gram, to jest taki: ale on tutaj popatrzył na mnie i się zdziwiła ta głowa, że leci w ogóle. Gdzie moja szyja? Gdzie moje ramiona? I to jest w ogóle rewelacja, rewelacja, naprawdę rewelacja. Natomiast tak jak mówię, zdaję sobie sprawę, że Shadow of Mordor nie jest dla każdego, bo trzeba te warunki spełniać. Trzecim warunkiem, który jest niepisany, ale warto o tym wiedzieć, jest mocarny komp, który udźwignie wam to w jakimś należytym stopniu. Natomiast jeżeli nawet macie jakieś kaszloka, warto jest włączyć grę wtedy w okienku bez ramki i wyłączyć V-synka, ponieważ daje to boosta o jakieś 20 klatek na sekundę nawet, więc jest znakomita różnica płynności prowadzenia rozgrywki. Deszcz jest znakomity, specjalnie dla was wybrałem porę rozgrywki podczas deszczu, aczkolwiek sama pogoda nie zmienia się dynamicznie, trzeba ją zmieniać manualnie, tudzież kiedy umieramy, albo kiedy fast travelujemy od takich świecących wież, które No mają swoje uzasadnienie fabularne, ale są totalnie czynnikiem z dupy. <laughs> To, do czego zmierzałem, to zdaję sobie sprawę, że Shadow of Mordor nie będzie dla każdego. Ktoś, kto nie spodobał mu się Batman, będzie lekko zniesmaczony, bo tak naprawdę tutaj gra się tak jak w Batmana. Znakomite, duże, otwarte tereny, które jednak są równinami, gdzieś tam czasami zdarzają się jakieś klify, dużo twierdz, te twierdze są dość monotematyczne, jeżeli chodzi o jakąś architekturę. No i samego Mordoru to jest raczej przedsionek Mordoru, więc raczej nie zobaczymy. Przedsionek Mordoru, czy też po stronie Mordoru, nie chcę wam namieszać, natomiast to wydaje mi się, że do Czarnego Pana jeszcze trochę zostało. Ale i tak gra się znakomicie, te tereny są spore. Mapka pierwszego rejonu jest no, dość konkretna. Spędzicie tutaj kilka godzin biegania w tej we w te, wykonywania poszczególnych questów. Ja jestem w ogóle zdziwiony, że po 30 godzinach jeszcze tyle questów na mnie czeka, ale to tak jak mówię, wynika z tego, że ja chodząc zaczepiałem dosłownie wszystkich. Wszyscy musieli zginąć, kurczaki! To nie było w ogóle podważalne. No wszystkich musiałem zaczepiać, <laughs> musiałem się pobić z nimi w tym znakomitym systemie walki, którego już nie uskuteczniałem od ostatniego Batmana. Więc podjudziło mnie tylko i wyłącznie to do oczekiwania kolejnego Batmana. Okej, przejdźmy do systemu Nemesis. Nemesis, który jest warty omówienia ze względu na to, już jest to rzecz innowacyjna. Mam nadzieję, że będzie to eksploatowane jeszcze bardziej w przyszłości. No bo pewnie jakieś sequele pewnie wynajdą, no bo to nie ma zlituj się, jeżeli to odniosło taki sukces, będą sequele. To trzeba być świadomym tego. Okej. Szeregi Saurona. To jest armia Saurona, gdzie wszystkich właściwie nie znam tych ludzi, ponieważ to są nowe orki, które zostały awansowane przez to chociażby, że zabiły mnie gdzieś wcześniej. A to są War Chiefy, to jest najwyższy level naszych przeciwników. War Chiefy, którzy zarządzają swoimi małymi armiami, mają swoich przydupasów, my musimy oczywiście ich zgładzić. Z czasem jednak odblokowujemy zdolności, które umożliwiają nam przeciąganie przeciwnika na swoją stronę. W związku z tym zasiada on w ich szeregach, nawet tych War Chiefem może zostać, możecie mu pomóc w drodze w pnięciu się na szczyt, a oni levelują tam podczas naszych zgonów, tudzież podczas przyspieszania czasu, bo wygląda to tak, jakby po prostu mieli swoje własne questy, które toczą się równolegle do naszych. Znajdziek, jak widzicie, jest dość sporo, 32 runy do odnalezienia, runy, jakieś zapiski do odnalezienia, 42 sztuki itemów do zgrabienia, szereg bestiariusza, lore jest tutaj fest dobrze opisany, w związku z tym fani środowiska na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie do poczytania po angielsku czy też po polsku, jak sobie włączycie. Tak jak mówiłem, tyle co widziałem tego polskiego nie marszczyło mi oczu jakoś specjalnie, żeby była jakaś żałość, <laughs> Natomiast wyłączył mi się w pewnym momencie, ponieważ w związku z usterkami technicznymi, które zaliczyłem dwie, musiałem zrestartować aż raz na twardo całego kompa.
wyłączając go praktycznie z prądu z palca. Wtedy to też odniosło to dopiero jakiś skutek. Tak mi się skutecznie przywiesiło. Zdarzyło się to dwa razy, więc no, może się po prostu zdarzyć. Ten system Nemesis to jest w ogóle rzecz straszna, ponieważ każdy przeciwnik nasz, każdy ten ork, każdy kapitan, który tam jest wylistowany, ma swoje słabe i mocne strony. Przez co można sobie wyhodować tak naprawdę niezłych skurwysynów, bo no, ich można zlevelować tam dość gibko, umierając ciągle, tudzież zaliczając jakieś faile, albo na przykład fast forwardując czas, przez wzgląd na to, że oni właśnie wtedy te questy wykonują, levelują w swoich szeregach i stają się jeszcze większymi kurwami niż są na samym początku. Wtedy też wychodzi pazur tej gry, bo sama gra nie jest jakoś specjalnie trudna, ale kiedy takich bossów na przykład jeszcze wyślecie mu za pomocą jakiegoś innego orka, wyślecie mu pogróżki, on jeszcze bardziej się wkurza, woła obstawę, wtedy jak wyjdziecie na mapę, to jest obstawiony swoimi koksami i jest jeszcze gorzej tam cokolwiek mu zrobić. To przypomina takie standardowe, klasyczne starcie z bossami, w związku z tym, że ich tutaj nie ma. Wtedy też to trzeba wziąć pod uwagę jakieś zacięcie strategiczne do tych potyczek. Zaraz wam pokażę te twarde strony, trudne strony. O kurde, trudne strony, ponieważ jak widzicie, zielony koleś, tutaj taki koleś miał zielonego takiego prompta, zieloną ikonkę nad sobą, to oznacza, że ma właśnie informacje odnośnie jakichś tam swoich popleczników. Okej. <coughs> Przepraszam serdecznie. <coughs> O kurczaki. Pozostałości choróbska. No niestety. Okej. Natomiast już się stęskniłem za wami, więc postanowiłem szybko ogarnąć temat, który jest dość bieżący, zwłaszcza że zaraz kolejne świeże gierki. <laughs> Okej. Tniemy ich równo, to jest w ogóle finishery sprawiają masę frajdy. Jak to już na streamie żeśmy mówili, można wybaczyć dzięki nim to, że faktycznie ten system jest zwalony z Batmana. Kolesie z tarczami, berserkerzy, których trzeba najpierw ogłuszać, kolesie z tarczami, których trzeba przeskoczyć. Wszystko to już naprawdę widzieliście. W związku z tym, jeżeli kochaliście system walki z Batmana tak jak ja ukochałem, poczujecie się tutaj właściwie jak w domu. Okej, informator. Informatora można wziąć, można mu zasadzić kosę, żeby się trochę ogarnął, można go przeciągnąć na swoją stronę i można zrobić z niego swojego wasala. Domina Krystyna, która to... Teraz nakażemy mu najpierw to, żeby nam powiedział coś o swoich szefunciach, <laughs> a potem jeszcze postaramy się wysłać jakąś pogróżkę. I tak odkrywając na przykład jakiegoś delikwenta, znajdziemy jego tożsamość, ale chyba nie uzyskamy, jeszcze nie uzyskamy tych informacji odnośnie tych jego słabostek. Zaraz zobaczymy. Nie, słabostek jeszcze nie. Trzeba dwa takie intele zebrać, ale no niestety nie udało nam się. Ale tam chyba tych kolesi, których już mam odkrytych, powinni mieć to wylistowane. O, jest, jest! To jest gość, standardowy bosik, którego możemy pokonać. Mamy rozpiskę rzeczy, które możemy użyć przeciwko nim. Mamy, <laughs> przepraszam, rozpiskę rzeczy, których lepiej raczej nie używać przeciwko nim, bo niemu, bo i tak nic się nie stanie.
Znakomita sprawa, fajnie, bo tak jak mówię, im bardziej skoksicie, im bardziej będziecie porażki tutaj <laughs> zamiast sukcesów będziecie odnosić porażki, będziecie fast travelować, będziecie przyspieszać ten czas, tym oni robią się bardziej groźniejsi. W związku z tym robi się gdzieś tam presja czasu. Niestety ona w trakcie gry gdzieś zanika przez to, że można przeciągać ich na własną stronę, bo po jakimś czasie nie ma już co robić, ale no, takie niestety są reguły gry, że każda gdzieś się tam kończy, więc no, to jest taki smutek już mój osobisty, ale no, mając w pamięci, że to jednak 30 godzin mi zajęło dojście do tego, to jest fest. Mając swoich podopiecznych w ich szeregach, można wydawać im też rozkazy, można im nakazywać na przykład napady na innych tych kolesi, można ich wysyłać też na inne misje i można też ich w ten sposób levelować. I to jest bardzo fajny feature, który zajmie wam dość dużo czasu wraz z przetrzebianiem przeciwnika. <laughs> W związku z tym, że nasz Talion jest połączeniem zjawy i człowieka, którego śmierć się nie ima, mamy możliwość wkroczenia też do świata duchów, gdzie, jak widzicie, wszystkie ważniejsze... O kurde, chyba wpadłem do psa do... Nie, nie, dobrze nie wpadłem. <laughs> Dzięki temu niektóre ważne elementy zostaną podświetlone, można też coś jak tryb detektywa z Batmana tak naprawdę. Można podpatrzyć miejsce, gdzie są przeciwnicy, można zobaczyć, który z nich jest szeryfem, można też sprawdzić, gdzie znajdują się jakieś elementy otoczenia, które można przeciwko przeciwnikowi wykorzystać, jak na przykład otworzyć bramę tym psom, żeby zaczęły jeść naszych przeciwników, tudzież strzelić strzałą w ogniska, co wywoła wybuch i tak dalej, i tak dalej.
Dirhael said that he saw ghosts on the dead marshes.
Bawcie się tym i odkrywajcie sami, bo nie ja tutaj jestem, żeby wam o tym mówić.
I thought he just saw his own fear.
Zabawy jest co niemiara, tak jak mówię, 30 godzin. Bardzo mi przykro, że ta gra dobiega końca, w związku z tym przeciągam ją jak tylko mogę, robiąc wszystko, maksując wszystko. Niestety, no to też zbliża się w końcu <laughs> do finiszu nieuchronnie. Jakiś tam tryb jest dodany z DLC-ka, którego gdzieś tam dostałem przy premierze. Ale co on robi, to tak nie do końca wiem. Tam chyba są jakieś pojedynki z generałami na zasadzie takiej, że nie ma tam jakiejś experience, tylko coś innego się dostaje. Sprawdzę. Nie ma natomiast trybu areny, ale zapowiedziano sezon passa, w związku z tym pewnie po drenażu naszych kieszeni dostaniemy areny znane pewnie z Batmana. Mapy są dwie, tak jak mówiłem, być może jest trzecia, bo ktoś przebąkiwał o tym, że jest trzecia, aczkolwiek nie wydaje mi się, bo jak mam jedną misję do zrobienia, to już raczej trzeci rejon nie wchodzi w grę. Na tych mapach osobne są armie Saurona, osobne questy, osobni przeciwnicy, chociaż nie, przeciwnicy są tacy sami, ale weźcie pod uwagę też to, że nie wiem, czy zwróciliście w ogóle na to wasze piękne oczy, że przeciwnicy są inni, nie występują praktycznie dwaj tacy sami orkowie, oni różnią się skinami, skiny są zresztą wyczepiste, mają bardzo fajne stroje, szaty, ubierają się w kości, ubierają się w skóry człowieka, wyglądają w ogóle jak Leatherface z teksańskiej masakry. Cud, miód i orzeszki, naprawdę jest na co oko zawiesić i jak bawić się z tymi przeciwnikami. Nie jest to co prawda Dark Souls, jest to raczej sprawa bardziej casualowa, ale bossowie potrafią, będą w stanie wam krwi napsuć. Żałuję właśnie, że nie ma jakiegoś poziomu trudności większego, przez co gra jest dość prosta. Czasami sterowanie mnie wpienia, bo jest mocno nieprecyzyjne, w związku z tym bardzo często zdarzało się, że nie byłem w stanie wykonać jakichś innych rzeczy, znaczy innych rzeczy, które sobie pierwotnie zamierzyłem, Nie wychodziły tak do końca, jak chciałem. Zobaczcie ich obrzydzenie, które wzrasta w miarę koszenia. Zapomniałem wam też wspomnieć o tym, że rozwalając bossów czy też popleczników Saurona z jego armii, dostajemy runy, które wkładamy w broń, więc zachodzi tutaj element levelowania broni też na tej płaszczyźnie, bo samych jakichś wisiorków czy też innych elementów, jakiegoś oręża, ładniejszych mieczyków albo innej zbroi niestety też nie ma. Pewnie będzie w DLC-ku albo w drugiej części. <laughs> Myślę, że to byłoby na tyle. Zwróciliście uwagę pewnie na wszystkie aspekty graficzne, na to, że oni są mokrzy, kiedy biegają na mnie, na to, że mamy bardzo fajne kombosy, finishery, które cieszą oczy. Naprawdę, jeżeli lubiliście Assassina, myślę, że będziecie mieli fest mocny kisiel. Jeżeli, no, Assassina i Batmana oczywiście. Jeżeli jednak tamte dwa tytuły nie przypadły wam do gustu, to jeżeli nie skusi was to gore, no możecie też po prostu odpaść przez wzgląd na to, że te misje jednak poboczne w dużej mierze są pierdółkowate i podobne do siebie, co też jest takim minusem, jakby na to nie patrzeć. Okej, skończyliśmy kombat, myślę, że pokażę wam jeszcze, jak wygląda tutaj otoczenie w słoneczku, w sensie, <laughs> jak jest ładniejsza pogoda. Lubię, kiedy słońce jest, kiedy ładna jest pogoda, ale nie! Akurat jak ta złość, kiedy nie miałem przez pół gry deszczu, tak teraz mam cały czas deszcz. <laughs> O! Przyspieszyłem czas, w związku z tym przeciwnicy tutaj zaczynali się bić. Tego akurat znamy, więc widzimy jego sukces. Zwiększył mu się level, tam pewnie skille mu się też za chwilę zmienią, więc no, trzeba się spieszyć z ich eksterminacją. Również można sobie przez to naszyć nowych misji, ponieważ wykonując rozkazy pojawiają nam się nowe misje na mapie, więc ta zabawa tak naprawdę, jeżeli ktoś chce, może się skończyć szybko, a jeżeli nie, to oby jak najdłużej. <laughs> Okej, to byłoby wszystko. Przeciągnąłem się, rozgadałem się w nagrodę za to, że nie było mnie tak długo. <laughs> Ruiny, ruiny, Mordor! Kraina Mordor, gdzie zaległy cienie, które my oczywiście przerzedzamy i to nie latarką, a pięknym mieczem. Misja nauczek, tam jest dużo strzelania, ale one są mniej interesujące. Dobry stealth jest, jest dużo kombinacji do zabawy z przeciwnikiem, można wysyłać ich, tych zdobytych przeciwników na naszą stronę orków, rzucać na przeciwników, chować się w krzaczurach. Misje są niejednoznaczne, nawet biorąc misje knujące, a właściwie tworzące legendę naszego oręża, nie jest powiedziane, że musimy za jego sposobnością przejść całą tą misję. No i oczywiście wszyscy na nas krzywo patrzą, więc do piachu wszystkich! Mówi do was Nitek, to były luźne gadki Middle-earth Shadow of Mordor. Nie zapomnijcie przybić piątki pod filmikiem, jeśli wam się podobał. Subskrybować kanał, jeśli tego nie zrobiliście, naprawdę tego nie zrobiliście. Oraz oczywiście wpaść na streama, followować twitch.tv/nitek69, na gikz.pl, gdzie bardzo często znajdują się tekstowe i obrazkowe uzupełnienia filmików, które tutaj oglądacie. To byłoby tyle! Nitek, luźne gadki! Middle-earth Shadow of Mordor. Adie!
Zetnij mu tą głowę na koniec. Doka duka! Ha! A, i szybki luk na drzewko skilli, bo tego wam nie pokazałem. A nie pokazałem wam. A nie! Ekran dedukcji, który zaraz się pojawi, to jest rzecz, która, jak widzicie, w prawym górnym rogu pojawiła się ikonka od tego, że mamy możliwość wybrania ekranu dedukcji, który pozwoli nam